Jest bardzo długa. Pierwsze wzmianki ochroniarskie to są lata 30. XX wieku, kiedy przyrodnik przemyski Tadeusz Trela opisywał ten rejon jako niesamowity, opisał o wspaniałym praborze, wspaniałych jodłach, bukach, które ten teren porastają, no ale też o niebezpieczeństwach, czyli jakby zwiększającej się eksploatacji tego lasu. Potem historia była taka, potem druga wojna światowa, następnie tutaj akcja Wisła, państwo arłamowskie, czyli teren wojskowy ogrodzony płotem, więc nic się tu nic nie robiło, więc te walory, o których pisał Trela, one się jakby zachowały do lat 80. I w latach 80. Profesorowie Kotlarczyk, Piórecki zaczęli na poważnie mówić o idei powołania Turnickiego Parku w tym rejonie. W latach 90., na początku lat 90. udało się stworzyć projekt parku i następnie zaakceptowany przez Państwową Radę Ochrony Przyrody i projekt parku trafił na biurko do ministra, więc brakowało tylko podpisu, żeby park powstał. Minister nie podpisał i powiedział, że jakby nie może podpisać tego projektu, gdyż brak jest kasy w budżecie. Nie powiedział, że nie jest warto powołanie tutaj Parku Narodowego, że są za małe walory przyrodnicze. Po prostu nie było na to pieniędzy. No, potem oczywiście prace, czy tam kampanie na rzecz utworzenia tego Parku Narodowego trwały dalej. W okolicach 2000 roku Pracownia na Rzecz Wszystkich Istot prowadziła taką kampanię medialną, informacyjną. No a potem od 2008 roku Fundacja Dziedzictwo Przyrodnicze, czyli nasza fundacja, zaczęła pracę na rzecz powołania tutaj Parku Narodowego i wydaje mi się, że te prace są w dobrym momencie. Temat przebił się do mainstreamu. O powołaniu Turnickiego Parku Narodowego się mówi i jestem pełen nadziei, że ten park powstanie w ciągu kilku najbliższych lat.
I czasami jak ktoś tam na przykład z miejscowych mówił, a że nie, bo jakieś miał wątpliwości, no to szły takie teksty, i tak wam zrobimy tutaj park, nie macie nic do powiedzenia. Ja to opiszę w ten sposób. No jakby mi ktoś na przykład przyszedł do domu i powiedział, to teraz wyrzucę ci wszystkie meble i przemaluję ściany tak, jak mi się podoba, No, nie byłbym zadowolony i nie ma to znaczenia, czy on miałby rację, czy by tej racji nie miał. No po prostu nie byłbym zadowolony i tyle. No i to jest tak, że tutaj ci ludzie są dość dotknięci historią <laughs> i po prostu co rusz przychodzili tutaj <laughs> różni z zewnątrz, tak, i mówili im, że im zrobią dobrze. No i przeważnie nie wychodziło to dla nich najlepiej, więc jakby rozumiem ten brak zaufania, a szczególnie przy takiej narracji, nie? Bo jakby ja zawsze starałem się po prostu tłumaczyć tym ludziom, że miejscowym, tak, że słuchajcie, to ma sens, to będą z tego właśnie profity różne, że ten park wcale nie musi wyglądać, znaczy jakby, że to nie jest tak, że ktoś wam tutaj coś próbuje narzucić, tylko chodzi o to, że po prostu to jest naprawdę ważne miejsce przyrodniczo, tak naprawdę no, naukowcy twierdzą, powtarzam to, co mówią naukowcy, że to jest najdziksze miejsce górzyste w Europie, czyli że Białowieża to jest najdziksze miejsce nizinne w Europie, a tutaj ci, którzy przyjeżdżają, twierdzą, no zresztą dlatego też ten projektowany Turnicki <laughs> jest projektowany z tego powodu, że po prostu, że to jest faktycznie najdziksze miejsce górzyste w Europie no i tak staram się to jakoś przedstawiać tak po prostu ludziom, którzy mają ogromne wątpliwości.
No więc zacznę może od takich stworzeń no bardzo majestatycznych, czyli od drzew, które są ogromne, jak widać na załączonym obrazku. I takich drzew o wymiarach, które sprawiają, że mogłyby być pomnikami przyrody. Akurat jodle celebrytce się udało. No, jest tutaj ponad 6,5 tysiąca, więc wspaniałe, majestatyczne drzewa, które są stare, które każde to drzewo w sobie jest mikrosiedliskiem, jest osobnym ekosystemem. Dodatkowo no, mamy tutaj do czynienia z takimi wspaniałymi zwierzętami, jak oczywiście wszystkie duże drapieżniki. Niedźwiedź, wilk, ryś, ale również żbik, dla którego jest to jedno z trzech miejsc występowania w Polsce, bo występuje tutaj, w Bieszczadach i w Beskidzie Niskim, więc to jest też duże bogactwo. No, ptaki jak orzeł przedni, orlik krzykliwy, bocian czarny, wszystkie gatunki polskich dzięciołów, czyli to jest identyczna sytuacja jak w Puszczy Białowieskiej, tam również występują wszystkie gatunki polskich dzięciołów, więc no, to sprawia, że ten teren jest no, jakby cenny w bardzo cenne gatunki zwierząt. Oczywiście jeszcze sóweczka, Puszczyk góralski. No, ta fauna jest bardzo bogata. Ale to, co tak naprawdę czyni ten park takim wyjątkowym, to są najczęściej te organizmy niepozorne, takie mało majestatyczne, aczkolwiek ważne z punktu widzenia ekologii, z punktu widzenia pewnej reliktowości, naturalności czy pierwotności obszaru. No i mamy tutaj do czynienia właśnie z tak zwanymi saproksylofagami, czyli owadami, które są związane z martwym drewnem. Zgniotek cynobrowy, zagłębek bruzdkowany i ponurek Schneidera. I te właśnie owady wszystkie tu występują. One występują tylko w takich lasach, które zachowały swoją ciągłość ekologiczną. Są bardzo naturalne, są bogate przyrodniczo. Mamy również do czynienia z takimi organizmami, również bardzo niepozornymi, jak mchy, porosty, wątrobowce, których też niektóre gatunki są gatunkami wskaźnikowymi dla lasów naturalnych bądź lasów, które są zbliżone do lasów pierwotnych. I tutaj również mamy takie gatunki. Więc to wszystko, cały ten przekrój tych wszystkich ważnych gatunków, które tak naprawdę występują tutaj i w bardzo niewielu innych miejscach w Polsce, tak? Sprawia, że ten teren jest niesamowicie cenny przyrodniczo i jest absolutnie bezdyskusyjnym kandydatem na park narodowy.
Nie ma w Polsce takich właśnie gór <laughs> czy górek, no właśnie, niby górki, ale góry, bo po prostu to jest nisko, ale jest, jak się wejdzie do lasu, to ma się wrażenie, że się jest w jakichś wysokich górach, nie? Bo te podejścia są po prostu takie strome, nie? Jak właśnie w wysokich górach. To ukształtowanie terenu. Ja zawsze się śmieję, że był taki pisarz Terry Pratchett <laughs> i stworzył takie kontinuum Świat Dysku i tam jest takie miejsce, gdzie góry, właśnie tak jak je opisuję, to mi się kojarzą z Pogórzem Przemyskim, gdzie żyją czarownice. <laughs> I sobie wymyśliłem, że kiedyś muszę zrobić w ogóle tutaj zlot, konwent takich fanów właśnie Terry'ego Pratchetta i Świata Dysku na przykład, nie? I naprawdę no tutaj jest Wiar w ogóle, jest przepiękną rzeką, gdzie co roku jest zupełnie inny i można... Ja jestem po prostu zakochany w tej rzece. Tu jest po prostu przepięknie. No, wystarczy pójść po tych połoninkach, po tych górach, po tych lasach. Nie słyszałem jeszcze od nikogo, kto tutaj przyjechał, żeby powiedział, tu jest w ogóle nudno. Nie, właśnie każdy, kto tu przyjeżdża i pochodzi, mówi, jejciu, jak tu pięknie w ogóle. No a druga rzecz, na przykład kogoś, kto interesuje historia, no to tutaj się tyle działo naprawdę, bo przecież W samych Rybotyczach mieszkali Żydzi, Ukraińcy, Polacy, byli nawet Austriacy. W ogóle tu wsi było bardzo dużo, co rusz w zasadzie była wieś, bo Rybotycze były miasteczkiem, tak, ale wokół w ogóle były wsie, gdzieś teraz pójdzie się do lasu i nagle gdzieś jest cmentarz, nie? Pójdzie się tam do góry na Kopysno też była wieś i przecież w Rybotyczach na przykład były trzy łaźnie. To jest, jak się spojrzy teraz na przykład na Rybotycze, to jest nie do uwierzenia. Była łaźnia żydowska, ukraińska i polska. Odchodzili, także naprawdę, no to jest po prostu co rusz to historia.
Obszar projektowanego Turnickiego Parku Narodowego jest bez wątpienia najlepiej zachowanym kompleksem leśnym w całym paśmie Pogórza Karpackiego. O wysokim stopniu naturalności, z bogatą i unikalną florą i fauną. W innych częściach Pogórza ta przyroda została już dawno temu przekształcona bądź wręcz zdegradowana. Obecny krajobraz i stan ekosystemów leśnych są tutaj wypadkową burzliwych losów historycznych, to znaczy okresów intensywnego użytkowania części tego obszaru, ale również okresów, w których występował brak ingerencji gospodarczej. Swoistym rusztowaniem tutejszej przyrody, takim kluczowym elementem jest mozaika licznych płatów drzewostanów o długotrwałej ciągłości ekologicznej, która według badań kartograficznych może sięgać co najmniej końcówki XVIII wieku. Obecnie te płaty starych drzewostanów są uzupełnione poprzez rozległe kompleksy drzewostanów porolnych, które powstały po II wojnie światowej i akcji Wisła i związanych z tym wysiedleń. W odróżnieniu od wielu istniejących górskich parków narodowych, obszar Turnickiego Parku Narodowego pod względem fizyczno-geograficznym wykazuje cechy przejściowe i leży na styku siedlisk zarówno nizinnych, wyżynnych, jak i górskich, a jednocześnie na granicy Karpat Zachodnich i Wschodnich i zawiera w sobie elementy wszystkich tych krain, co wpływa na wyjątkowe bogactwo flory naczyniowej. Przykładowo tutaj takim dodatkowym ciekawym elementem jest flora stepowa pochodząca z płaskowyżu Chyrowskiego. Dodatkowo obszar projektowanego Turnickiego Parku Narodowego dzięki swojej wysokiej lesistości, obecności naturalnych dolin rzecznych, niskich barier antropogenicznych oraz występowaniu gatunków, tak zwanych gatunków wskaźnikowych dla lasów puszczańskich, stanowiłby cenne uzupełnienie południowego korytarza ekologicznego.
W Turnickim Parku Narodowym wyjątkowe dla mnie jest to, że jest to park, który mam na wyciągnięcie ręki, a mimo tego jest dla mnie cały czas zagadką. Spędziłam tu całe, całe dzieciństwo, później wyjechałam, a jak tu powracam albo zaczynam mieszkać, to zdaję sobie sprawę z tego, że ja w ogóle nie znam tego miejsca i ono mnie bardzo pociąga w tym właśnie, że jest takie tajemnicze.
Turnicki Park Narodowy projektowany obfituje w bardzo wiele drzew o wymiarach pomnikowych, czyli takich, które wymiary pozwalają na to, żeby stały się pomnikiem przyrody. Oczywiście wymiar automatycznie, wielkość drzewa automatycznie nie powoduje, że on się staje pomnikiem, jest tam potrzebna uchwała Rady Gmin po to, żeby jakby prawnie powołać dane drzewo, ustanowić je pomnikiem przyrody. No i nasza fundacja, Fundacja Dziedzictwo Przyrodnicze, w 2015-2016 roku przeprowadziła inwentaryzację drzew o wymiarach pomnikowych w tym rejonie i okazało się, że ten teren jest nasycony bardzo mocno takimi drzewami. Tych drzew było około 6,5 tysiąca. Złożyliśmy wnioski do trzech gmin, które tutaj są w okolicy, o to, żeby te drzewa powołać, żeby ustanowić pomnikami przyrody. No, myśleliśmy, że chociaż część tych drzew zostanie pomnikową. Drzewa, które mają 5 metrów obwodu, tak, 40 metrów wysokości, no, zasługują na to. Niestety w tamtym czasie gminy odmówiły nam powołania pomników przyrody, więc wszystkie te wnioski przepadły. Nie powstał ani jeden pomnik przyrody z tych wszystkich zinwentaryzowanych drzew. Po drodze zmieniło się rozporządzenie ministra środowiska, znaczy zmieniło się, zostało wprowadzone, bo wcześniej takiego rozporządzenia nie było, który podawał wymiary pomnikowe drzew. I te wymiary w rozporządzeniu były mniej ortodoksyjne, były mniejsze niż te, które myśmy używali. Wobec tego, gdybyśmy używali wymiarów z rozporządzenia, to tych drzew nie byłoby 6,5 tysiąca, tylko byłoby dużo więcej. Ja tak szacuję, że może nawet 10 tysięcy tych drzew by było. No więc no, ta historia jakby skończyła się tak, że no, pomniki nie powstały. Co prawda udało się zwrócić uwagę opinii publicznej na to, że jest tutaj takie bogactwo tak wielkich drzew i dzięki temu też, wydaje mi się, że dzięki temu właśnie lokalne nadleśnictwo jakby wstrzymywało się z wycinaniem tych drzew, tak? Trochę się może obawiając właśnie tutaj jakiegoś szumu, tak, niekorzystnego. Jeśli chodzi o powoływanie pomników przyrody na terenie projektowanego Turnickiego Parku Narodowego, to przełom nastąpił chyba w 2022 roku to było, kiedy to burmistrz jednej z tych trzech gmin, które tutaj są, jakby zarządzają obszarem projektowanego parku, gminy Ustrzyki Dolne, W czasie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy wystawił dzień swojej pracy na aukcję. No i postanowiliśmy tutaj taki zastosować fortel, no może to nie fortel, po prostu chcieliśmy pana burmistrza zaprosić do nas do pracy, żeby zobaczył, jaką ma piękną przyrodę. I udało nam się pana burmistrza wylicytować. No i pan burmistrz zgodnie z obietnicą przyszedł do nas do pracy na jeden dzień i praca polegała na tym, że jeszcze raz właśnie chodziliśmy po lesie i oznaczaliśmy te drzewa o wymiarach pomnikowych na terenie jego gminy, jednocześnie na terenie projektowanego Turnickiego Parku Narodowego, tak? Żeby zrobić taką ponowną inwentaryzację, tak? Części z tych drzew. I wydaje się, że panu burmistrzowi no, bardzo się spodobały drzewa, które ma na terenie swojej gminy i możliwe, że po prostu nie wiedział, że ma takie wspaniałe drzewa. No i sam powiedział, że no te drzewa są warte tego, żeby je ustanowić pomnikami przyrody, bo mają naprawdę ogromną wartość estetyczną i przyrodniczą. Obiecał, że w gminie zacznie jakby doprowadzić do tego, żeby zaczęły się prace na rzecz powołania chociaż niektórych z tych drzew, tak? I rzeczywiście zaczął od tego drzewa, tej pięknej jodły, która ma 4,5 metra obwodu i 40 metrów wysokości, która, no, wszyscy uwielbiamy to drzewo, je kochamy. <clears throat> I doprowadził do tego, że rzeczywiście Rada Gminy podjęła uchwałę, że drzewo to stanie się pomnikiem przyrody i jak widać jest tutaj tabliczka i jest to pierwszy sukces właśnie dlatego, że mamy z tej puli tych wszystkich drzew mamy pierwszy pomnik przyrody.
Na podstawie prowadzonych przeze mnie w 2019 roku badań na terenie gmin Bircza, Fredropol, Ustrzyki Dolne mogę stwierdzić, że występuje kilka takich kategorii obszarowych związanych z obawami przed utworzeniem Turnickiego Parku Narodowego. Dotyczą one obaw o utratę pracy bądź zmniejszenia zarobków, konieczność przekwalifikowania lokalnej gospodarki na inne branże. Do tego dochodzą obawy związane z brakiem możliwości rozwoju infrastruktury, ale mamy też takie bardziej kulturowe, tożsamościowe kwestie związane z lękiem o wyobcowanie lokalnej społeczności oraz jest też postrzegana pewna obcość kulturowa niektórych środowisk dążących do utworzenia parku.
Obecnie w Polsce mamy do czynienia z regresem powstawania parków narodowych. Ostatni park narodowy powstał w 2001 roku. No i Polska nie jest tutaj jakimś prymusem, jeśli chodzi chociażby w skali europejskiej. Mamy mało parków, te parki są małe, udział procentowy w powierzchni Polski jest mały, 1%. Daleko od jakiejkolwiek średniej, która tam, średniej unijnej chociażby, która przekracza 3%.
To jest też powód właśnie, czyli taki brak tej decyzyjności, brak woli politycznej odgórny, tak? I który powoduje, że przez te ostatnie 22 lata żaden nowy park narodowy w Polsce nie powstał, mimo że tych propozycji parków narodowych jest całkiem dużo, bo takich, które istnieją w tej debacie publicznej, albo inaczej, które w jakiś sposób posiadają jakieś przesłanki merytoryczne bądź medialne, o których się mówiło przez ten czas, no to jest około 25 propozycji. W tym powiedzmy, że połowa z tych propozycji to są propozycje takie, które spokojnie w tym momencie można by już powołać park narodowy, tak? Nie trzeba było się zastanawiać nad tymi propozycjami, więc no, potrzeby są duże, możliwości również są duże, ale wola jest niewielka. Zapraszam wszystkich serdecznie na i spacery, i odwiedziny Turnickiego Parku Narodowego. No, jest to niesamowita szansa na to, żeby zobaczyć jeden z tych ostatnich lasów tak dobrze zachowanych w naszym kraju. No oraz no, rzadka jest okazja, żeby tak naprawdę chodzić po terenie nieistniejącego parku narodowego, czy niewidzialnego parku narodowego, więc do tego niewidzialnego parku zapraszam. Ktoś będzie mógł się za kilka lat pochwalić, że chodził po tym terenie, zanim stał się on widzialnym Turnickim Parkiem Narodowym. Zapraszam serdecznie wszystkich.